Szanowni Państwo, dziękujemy za Państwa tak liczną obecność. Chcieliśmy razem z panem profesorem Antonim Dudkiem, przewodniczącym Rady Instytutu Pamięci Narodowej, odnieść się do tej sytuacji, którą zapoczątkowała piątkowa wypowiedź pana ambasadora Andriejewa. Bardzo dobrze, że dzisiaj pan ambasador częściowo wycofał się ze swoich słów, aczkolwiek żałować należy, iż wycofał się tylko w pewnym zakresie, bo również w tych innych fragmentach dotyczących na przykład losu żołnierzy Armii Krajowej w roku 1944, 1945 te jego słowa są nie do zaakceptowania przez stronę polską. Chcielibyśmy, aby być może przedstawiciele ambasady rosyjskiej skorzystali z okazji, pojawili się jutro tutaj właśnie w Centrum Edukacyjnym Instytutu Pamięci Narodowej, gdzie odbędzie się konferencja o konsekwencjach paktu Ribbentrop-Mołotow. Być może to pozwoliłoby stronie rosyjskiej lepiej zrozumieć polską wrażliwość, gdy mówimy o pakcie Ribbentrop-Mołotow, o wybuchu II wojny światowej. Chcielibyśmy jednak Państwa uwagę zwrócić na fakt, iż tego wydarzenia, tej wypowiedzi nie możemy traktować tylko jako pewien odosobniony incydent. Ona się wpisuje w działania Rosji prowadzone już od wielu lat. Możemy przypomnieć chociażby wypowiedzi prezydenta Putina na temat paktu Ribbentrop-Mołotow. Możemy przypomnieć wydarzenia z lutego tego roku, kiedy to rosyjskie archiwa opublikowały zmanipulowany wybór dokumentów dotyczących Armii Krajowej, a szef tych archiwów, Andrzej Artizow, oskarżał Armię Krajową o współpracę z Niemcami i atakowanie walczącej z Niemcami Armii Czerwonej. I w tym kontekście powinniśmy pamiętać o tym, że nie możemy reagować tylko przy każdym takim incydencie, że potrzebne są działania państwa polskiego, aby tej propagandzie, która nie jest skierowana tylko pod adresem Polaków, to nie chodzi tylko o to, aby spowodować wzrost napięcia w stosunkach polsko-rosyjskich, ale też pamiętajmy, że adresatem tej propagandy są inne państwa. Powinniśmy tej propagandzie jako państwo polskie przeciwdziałać i powinniśmy też raz na zawsze zamknąć tą kwestię, która tym razem jakby wywołała tę reakcję strony rosyjskiej, czyli kwestię pomników i innych śladów symboli totalitarnych. Jeśli państwo polskie nie rozwiąże tego problemu, także nazw ulic, a przypomnijmy, że mamy wciąż w kilku miastach w Polsce ulice imienia Armii Czerwonej, czyli armii, która była armią najeźdźcą dla Polaków i w roku 1920, i w roku 1939, to takie sytuacje będą się za każdym razem powtarzać, kiedy pojedynczo te sprawy będą rozwiązywane. Ja przypomnę, że Senat wypracował inicjatywę ustawodawczą, która miała tą sprawę rozwiązać, ale niestety od dłuższego czasu znajduje się w Sejmie i nie toczą się żadne nad nią prace, a byłaby to właśnie metoda, żeby ten problem rozwiązać raz i nie doprowadzać do tego typu sytuacji w przyszłości.
Dziękuję bardzo. Zgadzając się całkowicie z tym, co przed chwilą powiedział pan prezes Kamiński, chciałbym dodać, że musimy sobie zdawać sprawę, że niezależnie od tego, że wypowiedź ambasadora Andriejewa była pewnym przykrym incydentem, z którego na szczęście się zaczął wycofywać, to mamy do czynienia jednak z pewną konsekwentną linią polityki historycznej strony rosyjskiej, która nie jest czymś szczególnym, ponieważ wszystkie duże państwa, takie, które walczą o swoją obecność na arenie międzynarodowej, prowadzą to, co nazywamy czasem polityką pamięci, czasem edukacją historyczną, czasem wprost polityką historyczną. I Polska powinna dołączyć do tych krajów, które na arenie międzynarodowej w sposób aktywny przedstawiają swoją wizję historii własnego państwa i jego roli na arenie międzynarodowej. I to wymaga bardzo wielu działań, z których niektóre podejmuje Instytut Pamięci Narodowej. Podam przykład takiego działania. W najbliższych dniach ukaże się książka Historia Polski skierowana dla czytelnika ukraińskiego po ukraińsku. I to jest przykład publikacji, która służy właśnie pozytywnej promocji Polski dla jednego z naszych najważniejszych sąsiadów. Myślę, że za tą publikacją pójdą kolejne adresowane do kolejnych naszych państw sąsiednich, ale to jest przykład. Tego typu działania powinny być podejmowane także przez inne instytucje państwa polskiego i w sposób skoordynowany. I to jest wielkie zadanie dla władz państwowych, koordynacja działania różnych instytucji, z którą nie jest dotąd najlepiej. Także chciałbym wyrazić nadzieję, że ta wypowiedź wysoce niefortunna, wręcz skandaliczna ambasadora Andriejewa nie będzie tylko taką burzą dyplomatyczną w szklance wody, ale będzie takim istotnym impulsem do podjęcia przez Polskę zdecydowanych działań właśnie na arenie międzynarodowej dotyczących budowania pewnego wizerunku przeszłości Polski. Myślę, że to z naszej strony wszystko.
Tak, a jak by miała wyglądać ta polityka? No oprócz tego, co IPN robi, to nie wiem, czy to
Podam
Zdecydowane działania.
przykład. Znaczy, za 3 lata będziemy obchodzili stulecie niepodległości Polski. Moim zdaniem powinny być pod patronatem prezydenta Rzeczpospolitej zorganizowany komitet organizacyjny, w którym powinny się znaleźć przedstawiciele wszystkich instytucji, nie tylko rządowych, także pozarządowych, ważnych organizacji, które by przygotowały pewien plan działań nie tylko wewnątrz Polski, to oczywiste, że to będą uroczyste obchody, ale szeregu działań promujących naszą historię związaną ze stuleciem niepodległości, kiedy byśmy wrócili na mapę Europy po ponad stuleciu nieistnienia. I to jest przykład takich działań, które powinny być rozbudowane. Oczywiście ja mogę pewne propozycje konkretne przedstawić, ale to nie jest ten czas i miejsce. Ja mówię o samej idei, zwłaszcza że inicjatywa powinna tu należeć do najwyższych władz państwowych, a nie tylko do Instytutu Pamięci Narodowej, no, który jest jednym z ważnych, ale tylko jednym z wielu podmiotów zajmujących się polityką pamięci.
Ja tutaj chciałbym dodać, że tego typu działania to nie są działania, które przynoszą szybkie i natychmiastowe efekty. Mówimy tutaj o działaniach, które trzeba zaplanować naprawdę długofalowo. To jest potrzeba działania w sposób zorganizowany, też niezależnie od zmiany władz państwowych. To powinien być pewien plan polskiego działania. Powinniśmy zdecydować, jaki wizerunek Polski w oparciu o polską historię chcemy budować poza granicami kraju, jakie elementy eksponować. No niektóre są oczywiste. Wkład Polski w II wojnę światową, wkład Solidarności w obalenie komunizmu i po prostu konsekwentnie o tym przypominać. Ja mam wrażenie, że przez wiele lat pewne sprawy uważaliśmy za po prostu oczywiste, że wszyscy na całym świecie wiedzą, jaka była rola Polski w II wojnie światowej, że wszyscy wiedzą, że to Solidarność zapoczątkowała upadek systemu komunistycznego. Tak nie jest. Nad tym trzeba po prostu systematycznie i właśnie we współpracy różnych instytucji państwowych pracować.
A nie mają panowie wrażenia też, że trzeba by było też jednocześnie, równocześnie pracować też nad polską świadomością, zwłaszcza wśród młodzieży?
Jak najbardziej tak. To jest to, czym zajmujemy się na co dzień, czym zajmują się też szkoły, więc wydaje mi się, że jednak większym wyzwaniem jest w tej chwili ta praca poza granicami kraju. To jest po pierwsze trudniejsze, a po drugie wymaga dużo więcej, dużo więcej wysiłku.
Ambasador Andriejew tak dość bezpośrednio zaatakował IPN i nawet osobiście pana prezesa. Tam padły takie słowa, że prezes IPN, znaczy w domyśle IPN, prezes nie będzie nam stawiał żadnych warunków. Nie ma pan wrażenia, że to jest jakby odwrotnie, że ambasador właściwie stawia warunki Polsce, głównie dotyczące pomników i ich konieczności pozostawienia?
No, niewątpliwie tutaj Wprost było wiele odwołań do Instytutu Pamięci Narodowej, z którymi nie możemy się zgodzić, bo chcielibyśmy mieć takiego partnera po stronie rosyjskiej, jakim jest Instytut Pamięci Narodowej. Wówczas zapewne ten dialog byłby dużo łatwiejszy, gdybyśmy nie dyskutowali z funkcjonariuszami państwowymi, tylko mieli podobnie jak Instytut Pamięci Narodowej niezależną, państwową, ale niezależną od bieżącej polityki instytucję, która bada najnowszą historię. Wówczas ten dialog polsko-rosyjski wyglądałby zupełnie inaczej. No, żałujemy, że we współczesnej Rosji takiej państwowej, publicznej instytucji nie ma.
Michał Bielicki, Radio Z. Ja mam pytanie, a jak w samej Rosji promować polską politykę historyczną? No bo to na pewno musi inaczej wyglądać niż chociażby na Zachodzie.
Nie, jest oczywiste, że z krajów dla nas ważnych tym polem, na którym najtrudniej jest promować polską historię, jest oczywiście Rosja.
Czy się da?
I nie trzeba tłumaczyć, dlaczego tak jest, ale mimo wszystko Rosja dzisiaj jest krajem, w którym nie jest tak, że nie można do niego przyjechać, nie jest tak, że nie można wydać książki w języku rosyjskim i jej udostępnić rosyjskiemu czytelnikowi, więc ja myślę, że są pewne pola do działania także na terytorium Rosji, ale trzeba sobie zdawać sprawę do ograniczonej skuteczności tego, dlatego że dzisiaj stan relacji polsko-rosyjskich jest rzeczywiście taki, że wszystkie działania, no właśnie promujące polski punkt widzenia na terytorium Rosji będą tam odbierane jako działania wrogie wobec państwa rosyjskiego i siłą rzeczy to pole do działania jest bardzo ograniczone, ale jestem przekonany mimo wszystko, że my nie powinniśmy rezygnować, to znaczy, że kropla drąży skałę i pewne drobne działania obliczone na przykład na to, i to się zdarza na konferencjach organizowanych przez Instytut Pamięci Narodowej, zdarzają się badacze rosyjscy, przyjeżdżają i poznają polski punkt widzenia i to stopniowo da efekt. Natomiast oczywiście nie należy się spodziewać tego w miesiącach ani latach, tylko raczej w dekadach. Ale jestem przekonany, że Rosja dzisiaj stoi na rozdrożu i to, w jakim kierunku pójdzie to państwo, nie jest wcale przesądzone.
Ja może skonkretyzuję, jak można próbować działać. No dzisiaj mamy medium, które dociera wszędzie i wciąż nie ma cenzury internetu w Rosji, szczęśliwie, tak jak jest w Chinach. I chociażby Instytut Pamięci Narodowej w ubiegłym roku uruchomił stronę o Obławie Augustowskiej, która jest także dostępna w języku rosyjskim. I to jest jedna z metod, bo jeśli my na poziomie ogólnym mówimy, że nie możemy traktować Armii Czerwonej tak, jak chcieliby Rosjanie w kontekście roku 44-45, to to jest bardzo łatwo odrzucić. Ale jeśli ktoś wejdzie na tą stronę i spojrzy na zdjęcia ofiar obławy augustowskiej, ludzi, których, przypomnę, do dziś nie wiemy, gdzie są pogrzebani, to myślę, że w ten sposób możemy docierać także do zwykłych Rosjan.
Ja może jeszcze przypomnę jedno już konkretne dokonanie Instytutu z tego roku. Otóż w marcu tego roku na łamach największego rosyjskiego dziennika Komsomolskiej Prawdy ukazało się ogłoszenie Instytutu Pamięci Narodowej przypominające Porwanie i proces 16 przywódców polskiego państwa podziemnego. I sądząc po reakcjach, jakie zbieraliśmy później po stronie rosyjskiej, to się pewnym rezonansem odbiło. Oczywiście większość komentarzy nie była zbyt przychylna, uznając, że Polacy tutaj swoją propagandę sieją, no ale pamiętajmy, że to jest gazeta, która dociera do kilku milionów odbiorców i nie musimy z góry zakładać, że wszystkich reakcja była równie negatywna. Więc to jest przykład działań trudnych, ale które warto podejmować.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.